Dwa produkty, które rzeczywiście u mnie w domu królują od momentu właściwie, kiedy teraz są bardzo zauważone, a to jest fajna sprawa w tym miesiącu, ponieważ po prostu mają fantastyczną cenę. Te produkty warte są dużo więcej w normalnych cenach, nawet w detalicznych, bo to jest ogromna wartość tego, co się w nich znajduje, oprócz tego, że to są potężne koncentracje. Może powiem najpierw o Fandetoxie, bo tutaj naprawdę produkt FanDetox, zawsze go mam przy sobie, słuchajcie. To są takie małe saszetki, 4,5 gramowe. Wymyślił to Koreańczyk, którego widzieliśmy, spotkaliśmy w Moskwie. W Moskwie był jego wiele lat temu, nie wiem, pewnie z 10 lat temu. Był właściciel, twórca, to jest w ogóle gościu, który w 2000 naukowców jest w największej, najbardziej prestiżowej grupie naukowców. On wymyślił 237 patentów, opatentował, ale on się zwraca właśnie do przyrody, ponieważ takiego hepaprotektora i detoksykatora wątroby i nie tylko, serca, mózgu, i on oprócz tego, że świetnie oczyszcza, to jeszcze właśnie chroni. I ja zupełnie przez przypadek 6 lat temu dowiedziałam się, on jeszcze był w bardzo dobrych cenach i często był właśnie w promocji, ponieważ nikt go tutaj nie znał, ze względu nawet na smak. Ja właśnie go w tej chwili popijam, ponieważ ja dużo pracuję, więc słuchajcie, na zdrowie Wam. Ja dużo pracuję w chemii. Ja nie zdawałam sobie z tego sprawy, że wcale nie trzeba zażywać leków, wcale nie trzeba pić alkoholu, wcale nie trzeba, słuchajcie, jeść dużo słodyczy, żeby sobie uszkodzić wątrobę. Ja, ponieważ pracuję wiele lat, prowadząc swój salon fryzjerski, pracuję bardzo dużo w plastiku, więc będąc w Egipcie na takiej potężnej konferencji właśnie ZDZ Złoty dla Złotych, powiedział mi to wprost na plaży, będąc z grupą polską, Paweł, ty też w tym gronie byłeś, kiedy podszedł do nas profesor Władimir Podchomutnikow, to jest naprawdę filar w Coral Clubie, to jest naprawdę figura. Razem z żoną prowadzą niesamowity duet, mianowicie on jest kardiologiem i po prostu rozmawiając mówi, zapytał mnie, czy jestem, ponieważ tam się wszyscy znamy, więc on po imieniu skierował do mnie pytanie, czy ja jestem fryzjerem. Ja mówię, że tak. I mówi coś do mnie i ja go nie rozumiem, ale to wyglądało groźnie i pytam, o co chodzi. Okazało się, że mam uszkodzoną wątrobę.
Mówię, po czym to, o co chodzi? Dlaczego? Przecież nie nadużywam żadnych preparatów, wręcz nawet powiem Wam szczerze, <laughs> zastanawiam się, jak to ludzie funkcjonują, po 7 kaw dziennie piją, czasami nierzadko jakieś tam mocniejsze trunki, palą papierosy, a widocznie ja miałam zbyt mały potencjał i wystarczyło praca w lakierach po prostu, to jest plastik. Powiedział mi, pracujesz w plastiku. Ja nie wiedziałam, o co chodzi. Myślę sobie, w jakim plastiku ja pracuję. No, kompletnie byłam zaskoczona i od tej pory wiedziałam, dlaczego ten preparat mi smakuje. Więc z czego on jest zrobiony? To są, słuchajcie, niesamowite koncentracje owoców, goji, owoców, mandarynki, skórki mandarynki. Tam jest, jeszcze są koncentracje wysokie kiełków soi i hurmy. I to są, słuchajcie, tak duże koncentracje i to jest tak unikalna formuła, że bardzo szybko to działa, bo tak naprawdę wystarczy, tam są tabele zrobione, jak chcemy zrobić sobie mały detoks wątroby, to jest miesiąc czasu picia wieczorem do przed snem, wieczorem przed snem po prostu z pewną ilością cieplutkiej wody i po prostu pijemy ten preparat. On jest bardzo smaczny, aczkolwiek wiele moich osób, znajomych z mojego kręgu nie lubią tego zapachu, kompletnie tego nie lubią. Mówią, jak ty możesz pić taką magę. Wyobraźcie sobie, że właśnie tu, co Robert powiedział, pewne rzeczy po prostu nam przestają smakować albo nam bardzo smakują, bo organizm ma intuicję, wiecie, ma intuicję. Ja widocznie od samego początku intuicyjnie wyczułam, że ten produkt jest dla mnie i dlatego ja go piłam. Nie paląc, nie pijąc alkoholu, nawet kawy i często powiem Wam, że rzadko mi się zdarza pić wodę, przepraszam, herbaty. Więc tak naprawdę intuicyjnie wiedziałam, że on po prostu mi jest potrzebny i rzeczywiście mam kilka takich świadectw, bo ostatnimi czasy zgłosiło się nawet właśnie takie właśnie też osoby, które są i po kowidzie, i osoby, które naprawdę miały duże problemy ze zdrowiem i okazuje się, że po zrobieniu trójglicerydów naprawdę mają fantastyczne efekty. Fantastyczne. I to były takie efekty związane z takim bardzo wczesnym starzeniem się organizmu, bo koleżanka, która mieszka w Wiedniu, parę lat temu, ja nawet zapomniałam o tym fakcie, kiedy mnie ten produkt tak smakował i ja powiedziałam, słuchaj, to ja widziałam tego gościa na scenie. Paweł, on tak się, wiesz, on taki drobny, ciemnoskóry człowieczek biegający po scenie, w ogóle jakby nieobecny, opowiadał o tym z takim entuzjazmem, z taką pasją, że naprawdę no, zakręcony totalnie i opowiadał, że on sobie uszkadzał wątrobę, żeby udowodnić to, co powiedział Robert, udowodnić, że jego preparat działa.
On po prostu się upijał ostrym alkoholem i to kosztem swojego życia prywatnego, bo on tam miał, naprawdę zrobił wielkie spustoszenie, żeby udowodnić, że rzeczywiście ten preparat jest super. I rzeczywiście w 2005 roku w Tajpej, bo on ma, słuchajcie, tytuły naukowe pokończone z bioinżynierii, biochemii, z mikrobiologii. Naprawdę jest to facet, który no, jest nieprzeciętnym naukowcem i rzeczywiście wiadomo nam, że nasza wątroba jest bardzo takim organem wdzięcznym. 2% dobrych komórek wątroby potrafi w ciągu pół roku całkowicie zregenerować wątrobę. Są programy pomocy wątrobie, takie bardziej dojrzałe, ale naprawdę ten produkt, pijąc przez miesiąc, daje niezłe efekty. Pijąc przez 2 miesiące daje bardzo dobre efekty, a pijąc przez pół roku daje mega rezultaty. Dlatego on jest dzisiaj, już to wiemy, po Turcji, że są w tej chwili, trwają badania kliniczne nad tym produktem. Także wydaje się takie, wiecie, orężatki, Coca-Cola, dla mnie Coca-Cola, dla kogoś maga, a to robi niesamowitą robotę, jeśli chodzi o naszą królową organów, która, <laughs> słuchajcie, 500 funkcji ma w organizmie, 500 funkcji, macie pojęcie? I tak jak powiedział Robert, unosi się cały organizm. To, co powiedziała doktor Butakowa, jeśli dobrze słuchamy tych wykładów, a naprawdę one mają ogromną wartość, to wiemy, że wątroba to jest królowa organów. I rzeczywiście, mając taką wiedzę i ten produkt, słuchajcie, on w tej chwili jest w tak śmiesznej cenie, że ja myślałam, że go brakło w sobotę, w niedzielę, bo widziałam informację, że nie ma go na stronie. Dzwoniłam do Mielca, kupiłam parę sztuk ostatnich, dzisiaj się znowu pojawił i słuchajcie, naprawdę cały czas trwają ostre zakupy. Ludzie, którzy poznali ten produkt albo przez właśnie takie historie, które my opowiadamy, dajemy im tą informację, bo oni na nią czekają. Przecież dzieci mają, słuchajcie, uszkodzone wątroby przez środki typu właśnie niehormonalne, bo hormonalne też, ale jeśli chodzi o sterydy, słuchajcie, bardzo dużo dzieci ze względu na alergię zażywa sterydy. To jest nieprawdopodobne i to jest bardzo ważna informacja. Dzieciom smakuje ten produkt. Mało tego, wtedy, kiedy my zaczynamy chorować, to jeśli skierujemy, słuchajcie, w stronę, jakby uwagę w stronę wątroby, to też mamy od razu zupełnie inne efekty, jeśli chodzi o naprawdę zwykłe infekcje, zwykłe, proste przeziębienia. Naprawdę to inaczej schodzi. Także warto wiedzieć, że ten produkt w tej chwili około 150 zł kosztuje, a normalnie kosztuje ponad 200 i powiem Wam szczerze, w tej chwili nie robimy maratonów z niego, dlatego właśnie, że może go brakować. Może tego produktu brakować. Drugim produktem, o którym już też była mowa i tutaj moi prelegenci i właśnie Ewelinka też opowiadała, to jest mój produkt, który uwielbiamy w domu, produkt o nazwie B Luron.
To wyrzucić?
To są dwie butelki półlitrowe szklane, ciemne szkło w pudełeczku, słuchajcie, i to pije się jak syrop. Co to jest za produkt? Słuchajcie, więc produkt młodości, dlatego ludziom nie smakują papierosy, nie smakuje im właśnie alkohol, albo nie smakują im słodycze. I rzeczywiście mówi się o tym, że raz dziennie wieczorem, ale jeśli chodzi o, jeszcze tam dorzucę właśnie do tej informacji, że jeśli chodzi o jakieś zakropione, wiecie, planowanie zakrapianych alkoholem imprezy, to właśnie 2-3 godziny przed tą imprezą należy to wypić, potem właśnie wieczorem i na czczo rano. Na pewno między posiłkami, to jest bardzo ważna informacja i to odtłuszczenie wątroby, ten detoks wątroby, rzeczywiście ta regeneracja jest naprawdę bardzo szybka. Ten produkt, o którym chcę właśnie powiedzieć drugim jakby, dlaczego on tak mnie ujął, ponieważ u mnie w domu mam świetne efekty, mianowicie mój mąż miał duże problemy z kolanami, ze stawami kolanowymi i przez wiele lat wydawało nam się, że to będzie dziedziczne, ponieważ w rodzinie u niego były takie właśnie problemy, więc też zapytałam kiedyś, dlaczego taką dawkę malutką pije się, czy można tego wypić więcej, więc nie ma sensu, 30 ml. I co to jest za produkt? W formie syropu, bardzo smacznego syropu, który pijemy też właściwie między posiłkami, nie ma jakichś specjalnych recept na ty, ani, wiecie, ani jakichś rekomendacji, że to trzeba rano czy wieczorem. Nie. Ten preparat to jest w ogóle połączenie, to jest też unikalna sprawa, ponieważ jest to połączenie kwasu hialuronowego i chondroityny, ale ta chondroityna działa wtedy fajnie, kiedy jest wysokie stężenie kwasu hialuronowego. I co się okazuje? Że twórcą tego produktu jest amerykański biochemik. On się nazywa Linus Pauling, który jest dwukrotnym laureatem Nagrody Nobla. I to jest pan, który tak naprawdę cała ekipa, która współpracowała w Niemczech, 40 lat pracy na poziomie molekularnym. 40 lat pracy, słuchajcie, na poziomie molekularnym przez naukowców niemieckich. Jest to preparat, który pijąc odbudowuje przez miesiąc do 2 miesięcy, w zależności od wieku, sytuacji, urazów, jak również amortyzacji, a właściwie to eksploatacji naszych stawów, potrafi odbudować chrząstkę stawową na poziomie molekularnym, słuchajcie, do 90%.
Jak to jest możliwe? No i okazuje się, że takich, <laughs> słuchajcie, takich opisów nie znajdziemy nigdzie, ponieważ one są zakazane. Więc my mówimy po prostu suplement diety, tak? Ale tak naprawdę efekty są niesamowite. I ci ludzie, którzy na oczyszczony organizm, bo pamiętajcie, my mamy 4 kroki do zdrowia. Najpierw napoić, potem oczyścić, a potem dopiero nakarmić i to jest właśnie trzeci krok, karmienie, żeby nie poszło w las albo żeby się nasi goście, czyli wirusy, grzyby, bakterie, pasożyty nie miały zbyt dobrze, a my tam marnoty dostaniemy, to ważne jest to, żeby właśnie na oczyszczony organizm, na odetkanych jelitach dać to w taki sposób, jak ma być. I efekty są niesamowite, ponieważ to jest suplement diety, który działa, to jest chrząstek rekina. Dlaczego nie z grzebieni koguta? Bo tam jest najwięcej kwasu hialuronowego. Ano dlatego, że tam była bardzo duża cząsteczka i ona doustnie by się nie przyswoiła. Tam ta formuła, ona się tylko sprawdzała przez zastrzyki. A tutaj w tych dwóch butelkach półlitrowych mamy 700, dawka 700 zastrzyków, które to jest takie stężenie. Macie pojęcie? Więc pijąc 130 ml w ciągu dnia przez miesiąc, my piliśmy z moim mężem po miesiącu 2 razy, po jakimś czasie to nie było ciurkiem jedna po drugiej, tylko właśnie po jakimś czasie była kolowada i znowu biluron, więc mój mąż nie pamięta w ogóle, że ma kolana. W tym sensie, że wiecie, jak się wie, że się ma głowę, to boli, tak? Jak się wie, że boli, że się ma kolana, to po prostu one bolą zwyczajnie. Normalny człowiek się nad tym nie zastanawia, czy może sobie uklęknąć, schylić się, czy może w jakikolwiek sposób zrobić jakiś taki, wiecie, określony ruch, który sprawiałby mu ból. Jak również urazy różnego rodzaju, to co mówił Robert, to co mówiła Ewelinka. Słuchajcie, to są tak nieprawdopodobne efekty, że to jest, no, to jest niebywałe. Tam po prostu stężenie tego kwasu hialuronowego jest tak wysokie, że ta chondroityna naprawdę idzie tam dokładnie, gdzie jest deficyt. I rzeczywiście włosy, paznokcie, cera, kręgosłup, stawy, słuchajcie, one się odmładzają, one się naprawdę odmładzają i to są efekty bardzo szybko widoczne. Dlatego te dwa produkty są naprawdę godne uwagi i polecenia, dlatego że nie ma na świecie takich preparatów, które byłyby tak biodostępne i tak, słuchajcie, bezpieczne, nie ma skutków ubocznych. Wchłanialność przez, słuchajcie, w dobrym smaku. Pomyślcie sobie, te produkty normalnie smakują. Chce się je pić, chce się je jeść, to jest po prostu niesamowite, że dzieci mogą to przyjmować po różnego rodzaju urazach.
Także przy różnego rodzaju, słuchajcie, zwyrodnieniach. I to jest naprawdę szeroko opisane. Także kto będzie chciał, naprawdę sobie doczyta. Są, mamy, zwróćcie się do swoich opiekunów, do swoich mentorów, mamy fajne opisy, tego naprawdę jest dużo. Bardzo dokładnie jest to opisane, dlaczego to działanie, na przykład u kosmetyczki, to wstrzykiwanie tego kwasu nie daje takich efektów, jak właśnie picie. Wszystko, co jest pite, przyswaja się w 100% dużo szybciej, aniżeli przez właśnie zastrzyki, które są w dane miejsce punktowo. To jest zupełnie inne działanie. Także, kochani, naprawdę produkty są mega, to jest 15% tańsze, a 25% tańszy jest FanDetox. Więc około 700 zł kosztuje w tej chwili ten produkt. On jest do wyczerpania zapasów. Naprawdę ktoś, kto cierpi, musicie wiedzieć, że woda jest istotną sprawą, ponieważ jest to rozpuszczalnik i transporter, więc nie oszukujcie na wodzie i niczego nie kupujcie, jeśli nie macie dobrej ilości wypitej wody przez dłuższy czas. Po prostu kupcie sobie i poczekajcie, aż będzie to tak zrobione, jak należy, żeby były efekty maksymalne, optymalne dla każdego z Was, bo to jest za cenna rzecz, żeby zrobić byle jak. To jest używane w najdroższych domach, gdzie ludzie i miejscach, gdzie ludzie naprawdę posiadają duże zasoby, majątki, mówię o materialnych, słuchajcie, sprawach, gdzie używa się tego dla bardzo drogich zwierząt, mówię tu o koniach arabskich, które są kupowane za miliony euro, o mustafach, o psach, które mają naprawdę niesamowite, bo to są ogromne ciężary, słuchajcie, to są ogromne masy, więc te zwierzątka, te rasy dostają właśnie ten produkt po to, żeby jak najdłużej żyły i żeby miały się w jak najlepszej kondycji. Także naprawdę nie jest to przypadek, że ktoś wybrał akurat ten produkt dla tak drogich, słuchajcie, ras koni czy właśnie ras psów. Ja myślę, że z tego miejsca tyle, że chyba są pytania, ale naprawdę zwróćcie uwagę, bo rzadko się spotyka, żeby tak ostatnie tygodnie ja jestem zachwycona. Myśmy tylko prosili, napomknęliśmy na naradzie mistrzów, żeby nam coś takiego zrobili. Marzyłam o tych produktach, żeby one były dla wszystkich, ponieważ wiecie, że u nas można mieć je za darmo, ale nawet dla tych osób, które są tutaj jako klubowiczowie, to i tak pewne produkty są 50% tańsze. Po pierwsze, nie kupicie ich byle gdzie, po drugie, trzeba wiedzieć, jak z nich skorzystać, a po trzecie, trzeba być dobrze nawodnionym. Dlatego naprawdę zapraszajcie swoich bliskich, bo <laughs> to jest jedyna okazja, to jest naprawdę jedyna okazja, żeby skorzystać z takiego dobrodziejstwa. Zobaczcie, ile kosztuje każdy specjalista. Zobaczcie, a my możemy za takie warunki stworzyć, że organizm sobie sam poradzi i to na wiele, wiele lat, bo mój mąż po biluronie jest teraz 6 miesięcy, ale pierwszy biluron to było jakieś 3-4 lata. 3-4 lata temu i on nie narzeka na kolana.
Także, a przecież nie młodziejemy, no rzeczywiście eksploatujemy się dosyć mocno i żyjemy dosyć intensywnie i powiem Wam, naprawdę warto było każdą złotówkę tutaj włożyć właśnie w ten pomysł, w tą unikalną formułę tych produktów, bo mamy efekty i cieszymy się naprawdę normalnym, fajnym, dobrym zdrowiem, czego i Wam wszystkim życzę z całego serca. Dziękuję.
Na oczyszczenie wątroby, jako że składamy się również z białka, to będzie nam ukazane, jak to się odbywa.
Szkoda, przecież tyle dobroci zmarnować.
Cichaj. To jest spirytus 96%, nie, 95, przepraszam, oszukałam.
95. Mhm.
A tu jest wudencja wyborowa.
40%.
Tak.
Tyle dobroci marnować.
Tutaj mamy wyborową.
Absolut.
Do tej jednej szklaneczki. Masz nożyczki?
Ale tam jest takie jedno miejsce.
Tak? To proszę, pomóż mi.
7 lat to ćwiczyłem.
<laughs>
Tak.
Tak. Proszę do tej jednej szklaneczki wsyp FanDetox.
Tylko pokaż mi.
Cały?
Januszku, pokaż, co to jest.
O, proszę bardzo.
Pan to.
FanDetox. Rozmieszamy.
Pałeczek, tam, pałeczek.
Pałeczka, pałeczka, pałeczka. Nie wiem, czy nie jest za mało trochę tej wódki, bo nie będzie tak widoczne
Mówisz?
jak jajko wrzucimy. Dobrze.
Panowie myślą, tyle się zmarnuje.
Tyle dobroci naprawdę.
Ile byłoby drinków? Tak. No i wrzucamy po jajeczku.
Spirytus.
Spirytus.
Zamarznięte? Nie.
Proszę bardzo, jak się ścina.
Fajnie.
Gotuje się.
Widzicie?
Mhm.
Gotuje się w tej wódce.
Zobacz, zobacz.
Spirytusie.
W spirytusie.
W spirytusie.
Także nie pij spirytusu, bo zobacz, co się z wątrobą dzieje.
Zobacz.
To już nie będę.
To się dzieje właśnie tak z wątrobą. Tak wyniszcza wątrobę.
Mhm.
No, czysty spirytus.
Dobrze.
Mam nadzieję, że nikt tego nie pije.
Wytrzyj.
Tak, właśnie,
No bo teraz masz spirytus
Nagrywasz to?
proszę, możesz wytrzymać.
na tej
Czekaj,
Nagrywasz to?
pałeczce, nie?
daj to, bo ja
Tak, tak.
Dobrze? Teraz
I
wycierałem
wódka.
teraz kolejne jajeczko przejdzie do wódeczki.
tu. No. Tutaj Mhm.
No, już lepiej.
Już lepiej, już się tak... Tak. Ale po jakimś czasie zobaczycie, że będzie tak jak jajko na miękko.
Mm.
38 będziesz pił.
Tak, jest gęsta ta woda, już się robi. Taka.
Tak, tak.
To znaczy nie woda, to wódka.
Wódka, przepraszam, wódka.
Wódka.
I chwilunię tak zostawimy, niech tak postoi.
Mhm.
Widzisz? Już się ścina, już widać.
Już jest. Tak, ścinać. Mhm.
O.
Jak się
Od razu z zagrychą byś miał.
A tu jest jajunio z fandetoksem. Proszę wytrzeć.
Wódka z Francji.
Czyli wódka z FanDetox.
Wódka z FanDetox, proszę bardzo.
Odwrotnie.
I proszę ładnie wyciągnij sobie białko, żółtko. Widzicie, jakie jest piękne? Nic się nie ścięło. Tak chroni FanDetox naszą wątrobę przy spożyciu alkoholu. Czyli tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
Jak najbardziej.
Czy w trakcie?
Tak.
I w trakcie też.
I po koniecznie.
I nawet spróbuj roztrzepać to
Okej.
Góralskie wesele wytrzymałem.
żółtko.
To... Ale to nie żarty, tylko ja chyba z
I
Dalej jest.
6 sztuk tego wypiłem.
widzisz?
Oj.
Tak, jest piękne białko, piękne żółtko, nic się nie ścięło.
Czyli się nie ścina.
Nie ścięło się.
Okej.
A w
Tak chroni FanDetox naszą wątrobę.
porównaniu z tym, gdzie tu jest, gdzie tu się nic nie da za bardzo
Już.
No trochę się da.
wyciągać. Troszkę.
Ale zobacz, już nawet na ściance już masz
Ale ścina, tak.
Na ściance
ścięte.
Tak.
ścina się.
Ścięte.
Tutaj aż wypływa na zewnątrz.
Tak. Tak.
To ja wypłynę, to ja tutaj zrobiłam.
Zobacz.
Jest dalej żółt, jest dalej białko.
Zobacz. Białko. Piękne białko i żółtko w zasadzie też.
Białko jest normalne.
No i spirytus jeszcze na koniec.
Tak.
A dalej białko jest.
Mhm.
Tak.
Dalej ma.
Spirytus tutaj jest na
A tutaj już jest normalnie.
A już jest.
A tu już jest smażonka.
Tak.
No, to jest tak.
Zobacz.
Czyli zobacz.
Jajko sadzone.
Jajecznica na miękko w wodzie, w spirytus.
Tak. Tak.
Tak.
Zobacz, jak jest zniszczona wątroba.
Zobacz, jajko sadzone.
Okej, bo to jest białko.
Tak.
Tak.
Mhm.
A wiadomo, że nasza wątroba jest też z mózgiem połączona, także
Czyli FanDetox.
Czyli fan detox.
FanDetox.
FanDetox.
Tak.